Hej, cześć, siemano ludzie, z tej strony Vitress i witam was bardzo serdecznie w rzekomo niemożliwym quizie. Także tak, jesteśmy na tyle dobrzy, że niepotrzebne nam są instrukcje, tam lecimy dalej od początku. Co kurwa? Ile jest dołków w polo? Obstawię, że dwa. Nie! Boże! Skoro to już ten, to nie wiem. Czerwony stoliczek, na którym leżał dzbanuszek, ram cam cam, dupa tam. Trzy! Nie! Cztery? Boże. Co kurwa? Tak? Nie, już przegraliśmy, dobrze. Nie, spróbujmy jeszcze raz. Tutaj wiemy, że jest 4. Z racji tego, że tu jest pewnie podchwytliwe, także może być to? Wow! No, shit. Co? O kurczę, okej. Click the answer, ale którą? O ty kurczę spryciarzu. On here. Don't touch the blue. Ahaha. Pyk. Dobre, dobre. Trzeba było wyjść poza ten ekranik gry, który wy widzicie. Co? Pierwiastek z... Co? Marchewka? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co tu się dzieje. Szaluc? Jezusie. Odpowiedź jest bardzo duża. To jest ciekawe, bo... Albo to, zaryzykuję... To! No nie, nie, nie! Dobra, wracamy zatem do pytania. To! No nie, no co się dzieje? Co jest z tą grą nie tak? Słoń? No nie, no chyba was... O Jezu, wypadło. Co ja mam tutaj szukać? No way.
O, jest. Okej. Co? O Jezusie! Które było w pytaniu drugim? Zgaduję, że to, bo tutaj nie ma żadnych tych. Ja nawet nie pamiętam, jak brzmiało pytanie drugie. To? No nie. Co jest pytaniem drugim? A, to. Czyli trzeba zapamiętać, że to trzeba kliknąć. Okej. Także to? No nie! A, dobra, bo to strzałką idzie tu. O co chodzi? To? O co chodzi? O co chodziło? O Jezusie. Nie mam zielonego pojęcia. Food. Oko? <laughs> Nie, ja nie dam rady. O Jezusie. Co? O kurczę. O, mogę przeskipować. Ciekawe. What follows December 2nd? A question mark? 3 grudnia? <laughs> A, nie pytajcie, jak mam jedno życie. <laughs> Nawet nie potrafię powtórzyć to, czego wcześniej przeszedłem. Nie wiem, N? The smallest. Najmniejsze. No to najmniejsze jest to. No nie, no co jest z tą grą nie tak? To chyba tutaj to było. The smallest. Nie wiem, co tu jest, nie wiem, gdzieś ukryta jakaś niewidzialna piłeczka. O! O, a to ci heca. <laughs> Aha, spryciarze. To? Co jest nie tak? Tank, frun, łup, tank. Dobra. No, przecież dzwonek przecież słyszymy za każdym razem, gdy uderzymy w dobrą odpowiedź. <coughs> Co? Dobra, jebać to pomijam. Sorry, no skipping. O, aha. A, tego nie można pominąć. Night Winnie. QWERTY C. Co?
Co ja mam tu kliknąć? Werty. O co chodzi? Ja mam tu jakąś literę kliknąć, tylko ni chuja nie wiem, o co chodzi. Nie. Wróćmy do tego pytania, nie wiem. To? Jezusie, dobra. Zyskaliśmy życie. O Jezusie. Jezu, nie ma tu nic ukrytego albo coś. Mogę tylko klikać na literki, ale co to kurwa da? No nie! Jezusie Chrystusie, dlaczego tu nie ma pomijania? Co jest z tą grą nie tak? O, dobra, dobra, już wiem, o co chodzi. To było tak głupie, że aż strach. Ech. A, B, C, D, E, F, G. No nie! Siódma litera. G jak nic! H? Czemu H? A, B, C, D, E, F, G, H. Ósma jak nic. 24 minus 7. O kurczę, trudne równanie matematyczne. To ja użyję kalkulatora, wiecie. A przecież tu nie ma poprawnej odpowiedzi. 2? <laughs> Oh. Nie wiem, znak zapytania. 16 razy to! 18? No nie! Użyłem już wszystkich odpowiedzi. O! Ile pytam? Znaczy... Nie, ja się tutaj zaraz załamię, no. <laughs> Stop. Co stop? Wiadro, banan, banan. Nie! Stop. Co mam zastopować? Gdzie jest stop? Tu jest coś ukryte, jak nic. Czym zatrzymać zegar? Młotkiem! <laughs> Color in the correct order. Co? Dobra, to będzie... O co chodzi?
Skąd ja mam to wiedzieć? O co? O Jezu, trzeba w odpowiedniej kolejności. Czyli nie wiem, od góry to będzie to? <laughs> Kurwa, nie! O Jezusie. Zatem tak. Jaki kolor? Czerwony. Nie. Nie mam pojęcia. Pomarańczowy. Niebieski. Nie. <laughs> Nie, pomińmy to, mam dość. Deal. Fuck you! Seal? Tu się puknij. Watch careful. Now choose. A co się stało w ogóle? Wow, nie wiem o co w tym chodziło, okej. Coś miałem patrzeć uważnie, ale się nie patrzyłem i tak wyszło. The choice is yours. Escape! A, widziałem, tutaj się mrygnęło. O, już wiem, o co chodziło w tej zagadce. Your choice. The choice is your... Skip? Save chance to... Untitled. Nie? Cancel! Nie, kurwa, nie! Mózg! Dobra. O! A, dobra, wszystko jasne. Click V in the lives. Piękne. How do you kill the werewolf? Werewolf. Co to jest kurwa werewolf? Dobra, wilkołak, okej.
Cillit Bang! <laughs> To było tak głupie, że aż strach. Hej, czym ja go mogę zabić? Mogę go zabić? Show Polish! <laughs> Jezus, ja nie wierzę w tego twórcę. Which of these place names doesn't exist? Bud Tinson, What, Brown Willy, Bluebird Houses? What? Kurde, nie! Pominijmy, bo mam dość. <laughs> Co? Na którym pytaniu ja byłem? Nie wiem, strzelam, że idziemy do 26 teraz. Bęk? <laughs> Mam mieć wrażenie, że jestem jakiś upośledzony. Siedzę w domu i gram jakieś głupie gry i zachowuję się jak idiota. Taka prawda, no. Dobra, było tak. Niebieskie, pomarańczowe. I teraz jaki on może mieć kapelutek? Taki! Taki! No nie, i znowu wytraciłem życia na tym jebańcu. Ja mówię, jeszcze będę tracił tam życie, aż do momentu nie będę wiedział, jakie to są kolorki. Aż zapiszę, jaki był pierwszy. No nie, no znowu nie spojrzałem, na jakim jesteśmy. 28. What is it? Bullet Bun, Fairy Cake, a Brown Cruel! Okej, niebieski, pomarańczowy, zielony, czerwony był, to może jeszcze raz pomarańczowy, żółty. Idziemy dalej. Abundance! Co? <laughs> O nie. What flavor is cardboard? Tak! <sighs> Spróbujmy tutaj jeszcze szans. Tak, Boże! Udało się. Hurra, mamy jedno skipnięcie dalej. Abundance. To sobie skipniemy, ma tego dość. Put mouse on here. Co? Don't touch the green. Okej.
Musimy to zrobić w pełnym skupieniu. Powolutku, po maciupku i go! 31.
Wolf. Wolf.
Trzy razy powiedział. Trzy. Dobra. What are the main ingredients of shampoo? Nie wiem, skały kiełbaski. <laughs> Okej. Niebieski, pomarańczowy, zielony, niebieski. Zielony. No w sumie... Przepraszam. No w sumie tak, bo to są litery te same. Kurwa, debilem być jak. Dobra, teraz co może być pod Y? Jak to działa? Poczekaj, to było B, A, B, nie. O, G. To na pewno gdzieś tu jest podpowiedź, bo to nie może być tak, że sobie losowo klikamy. Jezusie, wiem. B, bo blue, O, bo orange, G, bo green i Y to jest, nie wiem, yellow. Masterpiece. Go. Okej, wróciliśmy do naszego pytania. Także tak. O? <laughs> How many letters in this hand? Nie mam pojęcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Piszę, że 9. O co chodzi? Coś z wami nie tak. Jest 9 listów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nagle się zrobiło. 9. No 9 piszę. In this. How many? 10? O co chodzi? Tutaj 3 razy. <clears throat> To. I wracamy do z powrotem. To jest na pewno coś podchwytliwe. 7? Czemu 7? Nie mam pojęcia. Okej. Elephants don't like mice. Okej, co w związku z tym, że nie lubią, że słonie don't like, nie lubią myszy. No i co z tego? Jak ja tu nawet nic nie mogę kliknąć. A głupie to jak. O! Było coś. Tu coś było. I to ja mam czekać, aż kolejny przyleci? Czy już spitoliłem całe pytanie?
Nie, idę dalej, bo... He, dobre. What do you... Co? O kurczę. Oj, mam w ogóle dwa skipy, a mógłbym mieć trzy. What do you call and the wingless fly? Jason? <laughs> No pojawisz się dzisiaj? Nie, to spieprzaj. Nie, no był! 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 O! Fuck it! <sighs> Wróciliśmy tutaj. Plop! Plom! No nie, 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 nie! Może on się pojawi, jak ja gdzieś tutaj mam najechane. O, było. Haha, dobre. On się pojawia tylko wtedy, gdy chcemy przeskipować. O, haha, dobre. Okej, i mam już trzy skipnięcia, fajnie. Walk? Okej. Can you get this question wrong? No way! Haha! Mary Rose sat on a pin. Oh, really? Pomińmy. Wow, trafiłem! No dobra, kładę myszkę tutaj. Don't touch the pink. Gdybym miał most. A ja mogę mieć most. Ho, ho. Już starczy. Oh yeah. O co chodzi? Nie wiem, ona to dziobem robiła. <laughs> Afro! <laughs> What is the answer to life?
O kurcze. What is the answer to life? Wszystko wygląda tak samo. Nawet ta 42. Hint, it's... O kurczę, to jest na pewno jakieś podchwytliwe. O coś w tym chodzi. Tylko jestem za głupi, żeby to wiedzieć. A może... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 20, 30, 4, 41, 2. Bang! Genius! Oh. Tom Cruise. <laughs> O kurcze. O, mamy ułożyć to. To powinno gdzieś tutaj leżeć zazwyczaj. O, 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 coś się ujawnia. Coś się dzieje. Definitywnie tak nie powinno być. O, widzę, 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 widzę. To zaś powinno być tu. Bang! Ha! Udało się. O co chodzi? Flaga. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Nie mam pojęcia. Best flash ever. Nie! Nie, nie znowu! To pomijamy, bo ja tutaj ni chuja nie wiem, o co chodzi. O, tutaj się usraliśmy. To? O my figure you kills! O Jezusie, nie widzę myszki. Tak! Udało się! Snake, snake. Snake! Dobrze. Slap me do. Slap me. Slap. Slap me. To. I to. To są... A nie, to jest spap. To jest slap, splap. Slap. Nie! Nie! Nie!
Perfect. Snake! No i tutaj gdzieś przegrałem. Boże, już zapominam, co ja gdzie klikałem. Nie rozumiem, nie rozumiem, o co chodzi, dlaczego tak się dzieje, tak, a nie inaczej. Nie wiem, spap mi dół. Nie miałem już żyć? Tu się puknij. Okej, Snake. Okej, jesteśmy znowu przy tym jebanym zaklęciu. Fuck it! Fuck it! Blue. Ja sobie to zapiszę. Ja sobie to zapiszę. I słuchawka mi upadła. Ja przy tych nagrywkach ja sobie popsuję wszystko, co mam w domu. Wszystko po kolei jak leci. Okej. Napiszę, że... Okej. Zapamiętałem. Fight. Masz po ryju, głupi śmieciu, masz! Masz! O, wygrałem. Nie mam pojęcia. Marchewka. Marchewka, jak wygląda marchewka? Marchewka wygląda... Tak! Oh yeah! What is that? Dobra, yum? Okej. Shanghai. Never been. O Jezu! Ser! Papa! I hope you remember. Ja uderzałem tutaj, ale uderzałem w zielone, ale w tym miejscu. W tym, gdzie tutaj się świeci na ten. Dobra, ja pamiętam zielone. Zielone albo w tym miejscu. Uwaga!